Cześć, co Ciebie zaskoczy w lutym 2025 roku? Już w tym momencie bardzo gorąco zapraszam Ciebie na to tarotowe czytanie. Pomyśl o sobie, pomyśl o swojej dacie urodzenia. Ja dla Ciebie w tym momencie położę moje karty, sprawdzę, co Ciebie zaskoczy w lutym 2025 roku. Karty dla Ciebie. Dzieci, rodzina. Karty mówią o tym, że masz przy sobie jakąś dobrą wiadomość, dobrą informację skierowaną od dzieci. Tak karty mówią. Przede wszystkim tarot mówi o informacji, o jakiejś sprawie, która będzie dotyczyła dziecka, bądź też w liczbie mnogiej dzieci. Tak karty mówią. Przede wszystkim właśnie chodzi o to, że to jest takie zaskoczenie, ale bardzo też pozytywne. Karty mówią o tym, że właśnie w lutym dostaniesz jakąś wiadomość, informację dotyczące albo twojego dziecka, albo dziecka, które jest ci po prostu bliskie. To będzie młodsza oczywiście osoba, to może być twoje dziecko, dziecko twojej siostry, które może odnieść duże sukcesy, prawda? Ale równie dobrze to może być właśnie twoje dziecko, które w tym momencie ma lat 40 na przykład, tak? Ale to dalej jest twoje dziecko. Więc generalnie chodzi o pewną taką metaforę dziecka. Proszę tego nie łączyć z metryką, tylko generalnie chodzi o temat dziecka. Poza tym też karty mówią, że jakaś taka bardzo sprzyjająca sytuacja finansowa, bardzo jakaś taka miła niespodzianka. Wiesz, jeśli jesteś osobą, która na przykład poszukuje pracy, no to ten miesiąc bardzo ciebie może zaskoczyć, dlatego że jest dla ciebie świetna propozycja zawodowa. Ona się pokazała w karcie między innymi króla denarów przy trójce kielichów, czyli taka właśnie niespodzianka, bardzo spontaniczna. Też karty mówią o jakiejś takiej pomyślnej sytuacji, może jakiejś imprezie, może jakimś takim spotkaniu właśnie z bliskimi, z przyjaciółmi, ale też jeśli na przykład jesteś osobą, która cierpi z powodu samotności i nie masz do kogo się odezwać, to tarot właśnie mówi o tym, że to ciebie również zaskoczy, bo możesz kogoś bardzo ciekawego poznać właśnie w lutym w 2025 roku. Też karty bardzo mocno mówią o jakiejś poprawie sytuacji, ale to pewnie będzie dotyczyło się ludzi, którzy są w związku. Tak myślę, dlatego że tarot mówi o tym, że jakaś taka sytuacja będzie dla ciebie bardzo miła, bardzo komfortowa. Może twój mężczyzna, może twoja kobieta będzie chciała ciebie zaskoczyć właśnie, zapraszając ciebie do jakiegoś fajnego miejsca. To może być romantyczna kolacja, to może być, nie wiem, kolacja też w domu. Czemu by nie? Ale równie dobrze to może być koncert, tak? To może być jakiś wyjazd, Coś takiego bardzo miłego, ale to właśnie jest jakaś taka właśnie odmiana losu dla ludzi, którzy są w związkach. Dlatego, że właśnie karty mówią o takiej radości, ale też celebracji. Właśnie o tym, że będziesz celebrował, że będziesz celebrowała, świętowała, świętował, bawił się, bawiła się. No ale to właśnie dotyczy głównie par, głównie osób, które są w tym momencie w związku. Też karty mówią bardzo mocno, że zaskoczy Ciebie jakaś taka fajna sytuacja zawodowa, że to też dla Ciebie będzie miła niespodzianka, dlatego że tutaj idą w Twoim kierunku jakieś dodatkowe pieniądze, albo z drugiej strony to też mogą być dodatkowe takie kuszące propozycje. Tutaj mogą być takie tematy podejmowane pod tytułem awans, zmiana pracy. Jeśli już zmiana pracy, to zdecydowanie będzie to zmiana na lepszą pracę, bardziej taką dającą no jakieś takie natchnienie, <laughs> tak karty mówią, że coś takiego właśnie bardzo miłego, bardzo, bardzo uroczego w twoim kierunku właśnie idzie. No i te dzieci, właśnie te dzieci bardzo mocno karty tutaj się zaznaczyły, tarot pokazuje, że będziesz zadowolony, że będziesz dumny, że będziesz dumna z osiągnięć, z sukcesów, z tego, że po prostu coś się powiedzie, że coś się uda właśnie jakimś dzieciom z twojego otoczenia, więc to raczej nie będą dzieci, które ciebie nie obchodzą, które ciebie nie dotyczą, dlatego, że to jest pierwsza karta, która się tutaj pojawiła, więc dziecko będzie wywierało bardzo pozytywny wpływ na twoją energię, na twoje otoczenie, na twoje samopoczucie. No bardzo pięknie karty to pokazują. No i też właśnie, tak jak mówiłem, jakieś miłe informacje, miłe newsy. 8 buław, a więc karta szczęśliwych informacji. Dlaczego szczęśliwych? No dlatego, że tutaj wszędzie jest dookoła bardzo, bardzo pozytywnie, bo tu właśnie 6 kielichów, tutaj jest król monet, trójka kielichów, więc taka bardzo, bardzo świetna energia idzie w twoim kierunku, idzie w twoją stronę. Super, bardzo się z tego powodu cieszę. Daj proszę znać w komentarzu, co sądzisz, co uważasz na temat tego czytania. No i oczywiście zapraszam na kolejne tarotowe czytania. Tymczasem życzę Ci wspaniałego dnia, no i mam nadzieję, widzimy się no, następnym razem. Na razie, trzymajcie się, pa pa!